Podziemna trasa Rzeszowska. Jakie legendy kryje Rzeszowska podziemna trasa pod płytą rynku? To ciekawy kompleks podziemnych piwnic i korytarzy, tworzący jedną z największych atrakcji Rzeszowa. To podziemna trasa turystyczna Rzeszowskie piwnice. Ta ciekawa budowla tworzy sieć podziemnych korytarzy, budowana latami przez mieszkańców Rzeszowa. Służyła im jako sklepy, magazyny, zakłady produkcyjne, wreszcie w czasie wojen i kataklizmów jako schronienie. Pięknie odrestaurowane i wzbogacone o ekspozycję historyczną piwnice świadczą o zaradności, pomysłowości i przedsiębiorczości dawnych obywateli miasta. Od przewodnika dowiemy się, że głębokość to od pół do 10 metrów pod płytą rynku i kamienicami, która jest podzielona na trzy kondygnacje. Długość to aż 369 metrów, w tym 15 korytarzy, 25 piwnic tworzących komnaty. Czas powstania piwnic to XIV do XVIII wieku. Zatrzymajmy się na chwilę, wędrując w chłodnych korytarzach, odszukując piwnice kamienic na rynku i ich nazwy. Idąc podziemną trasą odkryjemy relikty średniowiecznych murów, ślady pożarów, nadgryzione zębem czasu, pozostałości żelaznych krat i zawiasów, kilkusetletnie cegły, palcówki, ukryte przejścia. W piwnicach możemy odszukać ekspozycję historyczno-edukacyjną, między innymi repliki zbroi rycerskich, broni białej i palnej, wystawę ceramiki użytkowej i obrazująca codzienne, dawne życie mieszkańców Rzeszowa. Warto zatrzymać się w korytarzu herbowym. To tam umieszczone zostały herby dawnych właścicieli Rzeszowa. Herby ziem i województw, na terenie których położone było miasto, herby miasta Rzeszowa. W średniowiecznym Rzeszowie, lokowanym na prawie magdeburskim w 1354 roku przez króla Kazimierza Wielkiego, utrzymał się handel i rzemiosło. Trakty handlowe i przywileje królewskie korzystnie wpływały na rozwój miasta. Niewątpliwą rolę w tamtym okresie pełniły magazyny handlowe oraz tzw.
Sklepy ziemne pełniły piwnice, budowane pod kamienicami, placem rynkowym, tworząc nieregularną sieć komór i korytarzy na różnych głębokościach do 10 metrów. Piwnice drążone były w miękkim gruncie lessowym, następnie wzmacniane drewnem dębowym lub murowane kamieniem bądź cegłą. Podziemne magazyny zapewniały towarom odpowiednio niską temperaturę przechowywania. Chroniły przed złodziejami i pożarami, a w czasie wojen, najazdów tatarskich piwnice zapewniały mieszkańcom miasta schronienie. Korytarze prowadziły do znajdującego się na rynku studni. Komory to pozostałość średniowiecznego domu mieszkalnego, w którym zachowały się relikty ceglanego sklepienia krzyżowo-żebrowego, kamienny portal, kamienne okno oraz część oryginalnej posadzki. Jest to najstarsza zachowana część naszego miasta. System wodno-kanalizacyjny w latach 60. XX wieku powodował powolne niszczenie i wypłukiwanie skały lessowej i rynek tracił swoją stabilność przez zapadanie i osadzanie kamienic. Wtedy to podjęto decyzję o ratowaniu cennej starówki. Prace zabezpieczające i rewaloryzacyjne przebiegały od lat 60. XX wieku do końca 2007 roku pod kierunkiem profesora Feliksa Zalewskiego z Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie. Nadzór naukowy prowadzony był przez profesora Zbigniewa Strzeleckiego, również krakowskiej AGH. Zabezpieczone i odrestaurowane piwnice oraz korytarze posłużyły do utworzenia podziemnej trasy turystycznej Rzeszowskie Piwnice, którą udostępniono zwiedzającym w kwietniu 2001 roku. Trasa o długości 213 metrów składa się z 34 piwnic.